Witam Was w kolejnym filmie na kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam ranczo, jakie zmiany, jak to się tu wszystko wygląda. Się ładnie prezentujecie, indyki. No, jakie już wy duże jesteście. No, patrzcie, ten to już jak ojciec taki. Tam ojciec, tu syn, zobaczcie. O, duży jesteś, tak. O, jak pędem ruszyły. Czegoś się wystraszyły w krzakach. Może jakiś mysz, jakaś mysz, jakiś szczur siedział, nie wiadomo. Wystraszyły się czegoś w każdym bądź razie. O! Coś im paw tutaj podpadł. Aha, pogoniły i dają mu spokój. A ty cicia co? Kć, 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 kć. Jest nasza jedna kicia. Były cztery kicie, trzy są. Jedną kotkę taką biało-szarą ktoś musiał przygarnąć czy coś, bo na pewno nie została potrącona, bo nigdzie w pobliżu jej nie było. Ktoś pewnie komuś się spodobała i wziął sobie. Co chcesz? No co chcesz? No co? O, tam jeden w stodole miauczy. Co tam, kicia? Kć, kć, kć. No idziemy, chodź, chodź. Kć, kć, kć. Z jabłonek liście spadają, no jak to na jesień, no. Wszystko teraz zrzuca swoje barwy i przygotowuje się na zimę. Jak widzicie, pszenżyto już trochę zaczęło wychodzić. Było siane Władimircem T25 oraz siewnikiem konnym. Jak widzicie, tutaj bardziej jest tak rzadko, tam jest bardziej gęsto i bardziej widać to zboże, ładnie wyrosło. To pewnie dlatego, że teraz jest trochę przekropno. No i tam po prostu jest bardziej sucho, tutaj bardziej mokro i też było może głębiej siane i dopiero za jakiś czas wychodzi, ale już widać, że tam gdzie są takie place, co nie powychodziło, to już takie małe igiełki wychodzą, tak więc na pewno coś będzie. I kociak, siema kociak, co tam? Co tam, Zośka? Sianko sobie dojadasz, tak? Nasza piękna. No powiem wam, te złe wiadomości coś zbyt długo tutaj na moim gospodarstwie goszczą, no ale niestety stała się kolejna nie dosyć niemiła rzecz, która już się wcześniej stała i też nie miałem wam kiedy o tym powiedzieć, kiedy nagrać. No niestety zdechła ta mała pawiczka, prawdopodobnie to była pawiczka.
Tak więc Wojtek został kolejny raz sam, tak jak był na początku. No niestety, zobaczcie, już się ładnie nam wybarwiał. Fajnie sobie z tą malutką nawet już pawiczką chodził. No ale jeśli ktoś hoduje pawie, no to wie, że hodowla pawi to nie lada wyzwanie, nie lada wyczyn, żeby uhodować takiego małego pawia. No co prawda pawica dopiero po 2 latach jest gotowa do rozpłodu, samiec dopiero po 3, tak więc no te 3 lata trzeba być naprawdę wytrwałym, witaminy non stop podawać i patrzeć, jest minimalne inne zachowanie pawia, już trzeba na to zwracać uwagę, czy coś mu się nie dzieje, czy na coś nie choruje, no i tak dalej. No ale też są takie sytuacje, że paw zdrowy, wszystko jest pięknie, ładnie, idzie, idzie, padnie, no i pawia nie ma niestety, tak więc nie wiem, czy będę dalej już ciągnął te pawie, dopiero no co zaczynałem z tymi pawiami, a prawdopodobnie od razu skończę, no bo już trochę mnie te pawie kosztowały, nie ukrywam, tak więc no co, no nie wiem co z tym Wojtkiem, albo Wojtek tu zostanie i będzie po prostu sobie tak do ozdoby, albo go sprzedam, jeszcze nie wiem, muszę się zastanowić, możecie mi doradzić, no bo z mojej strony teraz dokupywanie kolejnej samicy, jak nawet już dwuletniej bym chciał, no to 300 zł bym musiał dać za dwuletnią i to jeszcze bym musiał z 200-300 km po nią jechać. No i znów by się coś stało, znów by mi przychorowała, czy by dostała zawału, no to za bardzo opłacalne to by nie było, tak więc no nie wiem, zobaczymy jeszcze, czy do tego wrócę, ale to najprawdopodobniej jeśli się namyślę, że kupię jakąś samicę, no to dopiero na wiosnę, na zimę nie będę już dokupywał, no bo jak wiadomo w zimę trzeba o te zwierzęta jeszcze bardziej dbać, jeszcze więcej dawać im witamin, no bo nie ma naturalnych witamin takich jak trawa, czy jakieś takie robaki, które są od razu na powierzchni, tylko wszystko jest schowane pod spód i czeka na wiosnę, żeby znów wyjść. Tak więc no zobaczymy jeszcze, no tak więc no niestety małego pawia nie ma i zobaczymy. Nie ma pawicy, nie ma małego pawia, jest tylko Wojtek, był pierwszy i jest ostatni. Zobaczymy jeszcze, jak to się wszystko potoczy. Kaczuchy mi tu cały czas uciekały, konie mi siatkę podważały, u kaczuszek je wypuszczały, tak więc wczoraj chodziły i dzisiaj tata nawet rano przyjechał wypuścić je. No i je wypuścił i sobie tutaj chodzą. Koniki nic im nie robią, bo wiedzą, że krzywdy małym zwierzątkom nie można robić. Tak więc przygnieść, nie przygnietły żadnego, nic w tym stylu. One mają, jak widzicie, swój paśnik, swoje jedzenie. Nie wtykają nosa nie w swoje sprawy, tylko sobie tutaj przebierają. Miały trawę, dzisiaj dostały sianko. No i zobaczymy. Widać, że Kasia na pewno jest źrebna. Zobaczcie, jaki ma brzusiek. Zobaczymy, co to z tego będzie. To nie Kasiunia. I nawet widzę, że ucieka i od Zochy, od Jackiego i Zefira. Widzicie, zawsze staje z boku. Widać, że boi się tak do nich podchodzić na bliską odległość. Raczej stara się tak trzymać pewien dystans. Co do Zochy nie jestem pewien. Mi się wydaje, że chyba się nie zaźrebiła, bo Jackie cały czas to ją obwąchuje, chodzi za nią, ale zobaczymy na wiosnę.
No i co by tu jeszcze dodać? To chyba wszystko. No co, Zefirka może niedługo oddamy. Kto będzie chciał, zobaczymy. Już jest odchowany. Przy Zośce się po prostu tak trzyma, ale już mleko od niej nie pije. Co tu się ubrudziłeś? Ubrudziłeś się. Myślałem, coś ci się stało, ty się ubrudziłeś. No tak to jest, jak chodzą tutaj po całym podwórzu. Kura zrobi kupsztyla, koń się położy i już jest brudny i trzeba je tu cały czas czyścić. No ale też wiecie, 24 godziny nie jest się tutaj z tymi kucami i zawsze jest jakieś zabrudzenie. Co wam mogę powiedzieć, no to były koniki już odrobaczone jakieś półtora miesiąca, może 2 miesiące temu. Kupił mi tata właśnie we weterynarii taką pastę specjalną na odrobaczanie i każdy konik dostał swoją dawkę, tak więc odrobaczone są. Zobaczymy, Kaśce tak jakby coś ta grzywka zaczęła odrastać, zobaczymy, czy się uda. Była myta w specjalnym szamponie na zapalenie skóry, no i dostałem właśnie to na odrobaczenie i zobaczymy, jakie będą tego skutki, czy tutaj ta sierść im od nowa zacznie rosnąć, czy znów będzie się wycierała. Jak będzie się znów wycierała, no to znów ją w tym szamponie będziemy myć aż do skutku. Tak więc, no to by było na tyle od kucyków. Widzicie, jak ucieka od nich, się tutaj chowa. No tylko na wiosnę, bo konie tak z reguły, no 11 chyba miesięcy, mówi się, że rok chodzą, ale tak 11 miesięcy. Tak więc będzie trzeba, tak była w lutym zaś robiona, tak więc styczeń już będzie trzeba tutaj na nią patrzeć, podglądać, no bo to wiecie, pierwszy raz, nigdy nic nie wiadomo. Ale dobra, no to by było chyba na tyle na gospodarstwie, na ranczu. Zmian żadnych jako takich nie ma. Wszystko tutaj ładnie się miewa, chodzi, żyje. No prócz tego niestety małego pawika, ale zawsze są straty. U mnie niestety straty są w tych, można powiedzieć, najbardziej cennych, najdroższych do utrzymania zwierzęciach, no ale niestety czasem tak bywa. Ale biegacie, ale biegacie. Robaków szukacie, co nie? Więc dobra, jeśli odcinek wam się spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale. No i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć.